Panie, panowie, witam. Tu wasz kapitan. Po dłuższej przerwie. Wita i zaprasza do Bloodborne. Mamy wyzwanie prawdziwego łowcy. Dla tych, którzy nie wiedzą, niech powrócą do poprzednich odcinków, nie będę wyjaśniał tego po raz setny. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście, że jesteście zdrowi, wypoczęci i gotowi na kolejny, nie kolejni na, gotowi na kolejny odcinek tej serii. Dzisiaj zabijemy Bloodstarved Beast, bestię potwora, który myślę nie będzie bardzo prosty, ale jestem dobrej myśli, więc okej, czekajcie, mój kubek przestawię i idziemy. Ostatnio nie miałem za dużo czasu, żeby nagrywać, ani odpowiadać na komentarze, prowadzić kanał, jak pewnie zobaczyliście, lekko zaniedbałem sytuację. Życie się zdarzyło. Przyjechał kolega mój, stary, dawny, z antycznych czasów. Pogadaliśmy, popiliśmy, powspominaliśmy. A teraz zostało mi jeszcze parę dni wolnego i muszę obrobić się z moimi sprawami, ale wieczór jest i pomyślałem, nagram coś. Niestety, jeżeli usłyszycie jakąś muzykę w tle, postaram się to wyciszyć i zagłuszyć, ale możecie usłyszeć jakieś umcia-rumcia w tle. To sąsiad postanowił sobie zrobić grilla. Akurat dzisiaj wieczorem, kiedy postanowiłem nagrać coś dla was. Więc nie wiem, czy to wideo nie dostanie jakiegoś zgłoszenia z prawami autorskimi do jakiejś muzyki, która gra gdzieś tam w tle, a którą wychwyci mój mikrofon, bo to może mieć miejsce. I nie chciałbym, żeby to się stało, ale jest to całkiem możliwe. Już miałem tak w przeszłości, że gdzieś tam u sąsiada za ścianą grała muzyka, a dostałem claima z YouTube'a za to, że używam tej muzyki, którą tak naprawdę nie używałem. Zmusili mnie do niej. Wepchała się na moje wideo. A ty... Kochany. Kochany. Okej. Więc tak się mają sprawy. Sprawy się mają. Bierzemy paletę bestii krwi naszej i lecimy.
W ogóle co tam się dzieje na świecie? W świecie rozrywki i gier. PAX jest ponoć, ten targ jakiś, targi gier to są jakiś taki inny pierdół. Nie wiem, kto tam to ogłasza, że jakieś wyszły nowe gry. Nie patrzyłem nawet, wiem, że jest, trwa. Ale co tam się dzieje, nie wiem w sumie. Czekam, gra, na którą czekam, to jest ten Metal Gear piątka. Ostatnia ponoć już w sadze. Lubię, jestem fanem. Nie wiem, czy będę coś wrzucał, ale na pewno chciałem zagrać. Chciałem zobaczyć, chyba zamówiłem sobie. Bo lubię. Firma, którą robi, Konami, nie należy do moich ulubionych producentów i dystrybutorów korporacji. Japońska to jest firma i jest ogólnie niezbyt, niezbyt fajna, ale pracuje tam człowiek, jak się nazywa Hideo Kojima. On jest właśnie mózgiem. O, mój jesteś, bratku. Mózgiem za właśnie za Metal Gear, za sagą Metal Gear, za Solid Snake'iem i jego przygodami, ale on tam ponoć zrezygnował, czy odszedł z tego studia z Konami, więc nie wiem, jak to będzie dalej przyszłość tej serii wyglądała bez niego. Fakt, jeden człowiek nie robi gry. To moja karta, ale wiadomo, całe studio i to jest wspólny wysiłek. Niemniej jednak słyszałem, ludzie mówili gdzieś tam w podcaście, że większość pomysłów takich głównych decyzji to właśnie on podejmuje i mówi, że robimy tak, a nie inaczej. I dzisiaj zabijamy bestię. A, pudło. A więc... Pięknie. Nie, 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 nie.
Dobra, to na tyle, jeżeli chodzi o Bloodborne. Czy to oznacza koniec serii? Tak. Czy to oznacza koniec Bloodborne'a? Nie. Pojawi się jeszcze na kanale, ale na pewno nie teraz, zaraz. Powrócimy natomiast do serii dobrze wam już znanej i na nią zapraszam już wkrótce. Do zobaczenia, do usłyszenia.
I pull the trigger to your head 'cause it is nice. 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 Nice.